Mówiąc o wędziskach rzutowych, często wspominamy wędziska o dużych długościach, trzynastu do dwunastu stóp, ale też krzywych ugięcia od trzy i pół do trzy przecinek siedemdziesiąt pięć lbs. Ale warto tutaj nadmienić także o wędziskach, które będą nadawały się na troszkę mniejsze akweny. W przypadku wędzisk o dużych krzywych ugięcia musimy uzyskać odpowiednią odległość, powiedzmy od stu dwudziestu do dwustu metrów. Natomiast w przypadku wędzisk o mniejszej krzywej ugięcia ten dystans nie ma aż tak dużego znaczenia, ponieważ nie będziemy to, tego wędziska musieli aż tak ładować. Natomiast ma znaczenie tutaj precyzja. I tutaj często wędkarze pytają o wędziska o krzywej ugięcia trzy L B S i długości dwunastu stóp. Takim wędziskiem właśnie teraz będziemy się zajmowali. C dwa element od firmy Prologic. Co charakteryzuje te wędziska? Włókno węglowe, z jakiego wykonana jest wędka, dwadzieścia cztery tony. Przelotki odchudzone około trzydzieści procent typu M M Series. E, przelotka startowa pięćdziesięciomilimetrowa, przelotka końcowa szesnastomilimetrowa. Jeżeli chodzi o rękojeść wędziska, wykonana z korka, jest możliwość też, e, zakupienia sobie dolnika z pianki E W A. Dolnik wędziska troszkę zgrubiony, ładne przejścia tutaj z elementem włókna węglowego. Uchwyt kołowrotka H D D P S. Wędzisko C dwa element, akcja paraboliczna, zobaczcie, jak fajnie to wędzisko pracuje.